Z tej strony Patryk, a dzisiaj zaprezentuję Wam Agrasa T pięćdziesiąt, który zmienia zasady gry w temacie opryskiwania. Wydajność jego jest w granicach piętnastu hektarów na godzinę. To tyle co w dobrych opryskiwaczach, ale największe możliwości możemy pryskając tylko tam, gdzie trzeba, za właśnie pomocą Mavica trójki M trzy M Multispektral, który to precyzyjnie sprawdzi, w którym miejscu jest choroba na polu i przegra mapę do Agrasa, który opryska to precyzyjnie. Możemy zaoszczędzić na środkach ochrony roślin. Szerokość robocza podaje producent jedenaście metrów. Tak naprawdę realnie to jest dobre dziewięć, więc zawsze trzymam się gdzieś w granicy dziewięciu metrów i stosujemy od piętnastu do trzydziestu litrów wody na hektar dzięki technologii U L V, czyli nis-, oprysk niskoobjętościowy, jest mikrokropla. Oczywiście też możemy zwiększać krople lub zmniejszać na, na joysticku w trakcie pracy. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do sekcji komentarze. Wtedy odpowiem na wszystkie Wasze wątpliwości co do zasady działania tego drona.